No to co, dzień dobry, witamy wszystkich.
Witamy.
Tomasz Baszewski, prezes K N F Team, Dariusz Dudziński, ekspert do spraw windykacji, nie tylko.
Bardzo miło.
E, mamy pytania od klientów, od naszych współpracowników, którzy chcą e, uzyskać odpowiedzi. Żeby nie przedłużać, może zadam już pierwsze pytanie. Na czym polega proces windykacji, panie Dariuszu?
Proces windykacji, tak generalnie rzecz biorąc, polega na odzyskaniu przeterminowanych należności z różnych form, kiedy zostały wystawione faktury, została zawarta umowa, nie zostały zapłacone należności wynikające z faktury czy z umowy. W związku z tym należy rozpocząć proces windykacji, odzyskania tych należności.
Rozumiem. Kolejne pytanie, na czym polega etap polubowny?
Etap polubowny to jest etap, który pozwoli na zawarcie ugody, gdzie dopiero w perspektywie czy dalszej, czy bliższej jest proces sądowy. Etap polubowny poprzedza właśnie ten proces sądowy. Jest to, jest to czas, w którym nawiązujemy kontakt z dłużnikiem, często uzupełniamy dokumentację, bo jest tylko na przykład faktura, uznanie długu, jakiś harmonogram spłat tej należności. To wszystko zawiera ten okres polubowny przedsądowy.
Jest korzystniejszy z tego co wiem, bardziej efektywny.
Dokładnie, szybciej, szybciej odzyskane pieniądze, taniej, bo nie ma opłaty sądowej, nie ma kosztów zastępstwa procesowego, tylko jest nasza prowizja. Tu w tym momencie chyba dobrze jest też podkreślić, że my nie pobieramy żadnych wstępnych opłat.
No jest to.
Naszym wynagrodzeniem jest prowizja, którą ustalamy w momencie podpisania zlecenia za sukces. Jak odzyskamy pieniądze, w ten czas pojawia się nasza prowizja i jest to koszt dla klienta.
To jak niektórzy mówią, nie ma wygranej, nie ma pieniędzy. A tu jeszcze trzeba zwindykować.
Dokładnie tak.
Kolejne pytanie, na czym polega etap sądowy w skrócie tak.
Etap sądowy to jest napisanie pozwu i złożenie go do sądu. Pozew o zapłatę w postępowaniu, najczęściej w postępowaniu upominawczym, a nie w postępowaniu nakazowym. Dlaczego? Dlatego, że często mamy braki w dokumentacji. Jeśli mamy tylko fakturę, jeśli mamy do tej faktury tylko jeszcze list przewozowy albo dokument W Z, w tym momencie składamy pozew w trybie odzyskania pieniędzy w postępowaniu upominawczym. Oczywiście tańszym procesem jest uzyskanie nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym. Sądy niechętnie i bardzo, bardzo rzadko w takim trybie wydają nakazy zapłaty. Jeśli mamy weksel, no to tak wygląda, że tylko i wyłącznie na podstawie weksla można uzyskać nakaz zapłaty w postępowaniu nakazowym. Jest to dla naszego klienta tańsze, ponieważ opłata sądowa jest zdecydowanie niższa.
No ale postępowanie sądowe też rządzi się swoimi prawami. Tutaj chodzi mi przede wszystkim o prawo czasowe.
No właśnie takie pytanie jest też, jak długo trwa takie odzyskiwanie w drodze sądowej?
Czas. Mhm. Od, tak mówiąc kolokwialnie, od jednego miesiąca, pół roku, czyli pierwszy nakaz zapłaty po złożeniu pozwu jest, bo to jest w trybie niejawnym, pod nieobecność dłużnika, jest wydany nakaz zapłaty dwa miesiące, trzy miesiące, w najgorszym przypadku pół roku, w zależności od sądu. Niektóre sądy są bardziej obłożone, niektóre mniej.
No rozumiem. I tu jeszcze widzę takie ciekawe pytanie, jakie sprawy windykacyjne przyjmuje K N F Team? Czy przyjmujemy każdą sprawę, czy obsługujemy długi przedawnione, na jakim etapie i tak dalej.
Mhm.
Myślę, że tutaj...
Jako profesjonaliści przyjmujemy praktycznie rzecz biorąc wszystkie sprawy.
Tak.
Robimy weryfikację oczywiście, ale jeżeli to jest sprawa konsumenta czy z pożyczki pieniężnej między konsumentami, to rządzi się troszkę innymi prawami i najchętniej byśmy przyjmowali sprawy, które są bardzo świeże, a więc nie upłynęło, nie wiem, dwa trzy miesiące od daty wymagalności, ale niestety jest taka reguła, że przedsiębiorcy bardzo długo zwlekają z, z tym, aby odzyskiwać własne pieniądze, wzywać do zapłaty swoich kontrahentów.
Mhm. Tak.
Twierdzą, że stracą swoich klientów w momencie, kiedy, kiedy zaczną wzywać do zapłaty.
Tak.
No i to rodzi no, tak, taki brak płynności finansowej, a brak płynności finansowej jest bardzo kosztowny dla przedsiębiorcy, który nie otrzymał w terminie zapłaty za sprzedaż czy za produkowanie swojego produktu.
Tak. No to często się mówi, że czym później, tym drożej, a dłużnik też tu widzę pytanie padło takie, co w przypadku, gdy dłużnik przepisał majątek, a wiemy, że jak zwlekamy z tym, to, to jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś ukryje. I pytanie teraz, co, co w takim przypadku, jak wiemy, że dłużnik przepisał majątek na kogoś?
No, tak naprawdę mamy właściwie tylko jeden taki instrument, który, który możemy zastosować, to jest skarga pauliańska. Okres przedawnienia to jest pięć lat od momentu przepisania swojego majątku i to w zależności od tego, czy jest to bliska osoba spokrewniona, syn, córka, żona, czy, czy dalej, czy jakiejś osobie obcej.
Mhm.
Generalnie rzecz biorąc jest to postępowanie bardzo skomplikowane, do którego trzeba się bardzo dobrze przygotować, ale jest to właściwie jedyny instrument, ażeby unieważnić umowę, która została zawarta, aby mógł dłużnik uciec z majątkiem w sposób taki, no, skuteczny.
No rozumiem. I kolejne pytanie, czy faktura może być traktowana jako wezwanie do zapłaty? Pytanie takie dosyć
No, faktura nie jest, do, nie jest na pewno dokumentem wezwania do zapłaty, tylko jest dokumentem księgowym potwierdzającym, że zaszło zdarzenie gospodarcze.
ciężkie.
Natomiast często umieszcza się różnego rodzaju pieczątki, różnego rodzaju hasła na tej fakturze, że nie będzie wystawione wezwanie do zapłaty, należy traktować jako fakturę jako wezwanie do zapłaty. Sądy niechętnie traktują takie postępowanie, tak samo jak pieczątki, że w momencie niezapłacenia dług przyjmuje kancelaria czy firma windykacyjna. Generalnie rzecz biorąc, kodeks cywilny życzy sobie, aby było wyraźne wezwanie do zapłaty i w tym momencie dopiero możemy rozpocząć procedurę odzyskiwania, czyli windykację należności.
Mhm, tak. No i tu jest praktycznie ostatnie pytanie, co jeżeli wiemy, jeżeli wiemy, że dłużnik jest niewypłacalny, czy windykować, czy nie, bo jest takie przysłowie, że na dziesięć wygranych spraw siedem jest nieściągalnych i tak dalej. Czy warto?
Skąd mamy taką informację, że nasz, nasz dłużnik jest niewypłacalny?
No.
Czy jest to, nie wiem, sprawdzone w różnego rodzaju rejestrach, czy K R D, czy B I K, czy jeszcze inne, czy posługujemy się też wywiadowniami gospodarczymi? Skąd mamy taką informację? Dzisiaj nasz dłużnik jest niewypłacalny, ale za rok, za pięć, za sześć lat może już być wypłacalny, więc warto iść do sądu, aby przerwać bieg przedawnienia, uzyskać tytuł, na podstawie którego będziemy mogli wznawiać egzekucję. W tej chwili skrócił się okres przedawnienia do sześciu lat, ale przed upływem tych sześciu lat możemy wznawiać egzekucję i możemy aż do śmierci naszego dłużnika skutecznie próbować odzyskać swoje pieniądze, a nawet dalej, bo jeśli ktoś przyjmie spadek, to przechodzi ten spadek i to zobowiązanie na spadkobierców.
To... No i właśnie w ten sposób odpowiedziałeś też na ostatnie pytanie, więc cieszę się, że udało nam się tak szybko to zrobić.
Mhm.
Kilka, kilkanaście już w sumie pytań uzyskało odpowiedzi.
Okej.
Ja tylko dodam z swojej strony, że bardzo mądre jest to, żeby dbać o swoją płynność, bo jeżeli nie dbamy, to co wspomniałeś, o swoją płynność, to wówczas stajemy się dłużnikami.
Dokładnie.
Nie sztuka zarobić, sztuka nie stracić. Czym później, tym gorzej. Pamiętajmy o tym, że na etapie przedsądowym czy sądowym nasza prowizja jest pobierana od momentu uzyskania pieniędzy od dłużnika, od sukcesu, więc zapraszamy do współpracy, do zgłaszania na stronę, na stronie w w w kropka k n f team kropka p l, czy wysyłając maila ogólnie na biuro małpa k n f team kropka p l, gdzie to później zostaje przekierowane do działu, który reprezentuje, działu windykacji, który reprezentuje doradca prawny pan Dariusz Dudziński.
Dokładnie. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.